Siemaneczko, Pff, dziś prosty, przyjemny myślę temat. Popularny, lekkostrawny, prawdziwy, bo oto Skoda Octavia pierwszej generacji, ale po lifcie, z wolno ssącą dwa zero benzynką pod maską. Tutaj nie ma downsizingu. Rocznik dwa tysiące trzeci, jak widzicie, kombi bardzo dobrze wyposażona w wersja Collection. Człowieku, Collection. Sam nie wiem, czy jest to jakaś wersja limitowana, natomiast pewien jestem, iż ten samochód został mi udostępniony przez samochody używane kropka net. Możecie sobie go kupić. Link do ogłoszenia daję wam w opisie filmu. Zrobimy sobie taką szybciuteńką prezentację, zmierzymy auto raceboxem oraz później skoczymy nim na próbę autostradową. Oj, było na kanale kilka Octavii pierwszej generacji. Czy to jeden dziewięć T D I, czy jeden sześć, czy jeden osiem Turbo. No to skoro mamy tutaj wolno ssące dwa zero pod maską, ta Okta siądzie w sam raz. Czy muszę wam tłumaczyć, co to jest Skoda Octavia pierwszej generacji? Szczerze mówiąc, nawet jeśli ktoś nie siedzi w Skodach, to i tak to <laughs> powinien, to powinien wiedzieć. Płyta podłogowa taka sama jak w Golfie, jak w Seacie Leonie, Toledo, Volkswagenie Bora, czy nawet Audi T T. Z tym, że to jest chyba najbardziej praktyczne nadwozie na, ty, na tej płycie. A jako iż jest to polift, no to mamy już tutaj zmieniony przód, zmienione zderzaki, zupełnie inny grill, inne reflektory. Zwróćcie na to uwagę, iż tutaj mamy, proszę bardzo, dwie soczewy. O panie, ksenon tutaj jest nawet. Co ciekawe, występują tutaj biedniejsze reflektory i jedna z tych soczewek jest fejkowa. Tu sama prawda, zero skamu, czy też jakiegoś fejku. Felgi bardzo ładne, szesnastocalowe, dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć oponki. Eee, bardzo dobrze one tutaj wyglądają, jak na Octavia. Nie wiem, czy siedemnastki były tutaj dostępne? Może w wersji R S. Nie pamiętam, czy w innych Octaviach z jakichś tam roczników jest tutaj jeszcze mniejsze lusterko, a tutaj większe, tak jak na przykład w Golfie czwórce. Może w polifcie jest zmienione, że są oba takie same. Ale naklejeczka A D A C, od razu porządniej samochód wygląda. Jest to raczej takie kompaktowe, praktyczne kombi w rozsądnej cenie, mniej więcej cztery i pół metra długości. Masa auta w tej konfiguracji, w tej wersji to tysiąc trzysta dwadzieścia pięć kilogramów. No i jeszcze rzut oka na tył, proszę, lampy też tutaj w polifcie są inne. Ale ten emblemat Collection, The Collection powinno być. Bagażnik pięćset czterdzieści osiem litrów. Ej, tutaj bez szydery, jak na tej wielkości samochód jest naprawdę olbrzymi. Proszę bardzo, tutaj jeszcze przestrzeń bagażowa. I to taka całkiem, całkiem. Zobaczcie, jaki jest tutaj stopień. I jeszcze pod spód zajrzyjmy. Tutaj znowu? Boże święty. I tu jeszcze koło zapasowe pełnowymiarowe. Nie sam, no kiedyś to było. Ostatnia prawdziwa Skoda Octavia. Wiecie, według niektórych, według mnie Oktawki kolejnych generacji, sporo mechanicznie. Są bardzo fajnymi, praktycznymi samochodami. Proszę bardzo, tutaj jest miękko, tapicerka. No, gąbeczki te aż tak dużo nie ma. Tutaj będzie twardo, tutaj jest twardo, twardo. Wiecie, tak mówię, Octavia pierwszej generacji. Chodzi mi o te nowsze, no bo pierwsza generacja, no to lata sześćdziesiąte jakoś. Później była długa przerwa. Skody nie miały przerwy, tylko po prostu od modelu Octavia, tapicereczka, coś takiego i mi się wydaje, że tym właśnie charakteryzuje się wersja Collection. No jest, są Czechy, jest Praga, airbagi z przodu, z boku. I czy dwumetrowy Petrolhead mieści się tutaj sam za sobą? sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, raczej tak ciężko. O, jakiś kładzik. A ładna pogoda, fajnie tak pośmigać. Feature'y z tyłu, no to co, uchwyt na kubek, taki o. E, to chyba akcesoryjne było, mi się wydaje, normalnie tutaj tylko jest kieptaca. Jest też podłokietnik, podłokietnik również mamy z przodu. Ogólnie jest to całkiem dobrze wyposażona Oktawka jedynka. Boże święty, taki normalny, poprawny samochód. Drzwi z przodu. To też mechanicznie. Taki jest to generalnie wagowski dźwięk. O, tutaj już jest miękko. Tutaj jest miękko, ale wciąż mało gąbeczki. Proszę bardzo, tak to wygląda. Tu lekki przejaw luksusu, chrom. Oznaczenie jakie tutaj na osłonie głośnika, Skoda Auto. Ale, ale... Fotele są tutaj takie jakby usportowione. Dość wysokie mamy tutaj boczki, czy to w siedzisku, czy to w oparciu. Nawet muszę przyznać, dobrze trzymają nas na boki. Tak, tutaj mieści się prawie dwumetrowy Petrolhead. Pozycja za kierownicą poprawna, jest ok. W Skodzie Octavii musi być poprawna pozycja za kierownicą, bo jest to poprawny wóz. Wzorek wagowski. I perspektywa z oczu kierowcy. Deska rozdzielcza generalnie jest miękka, cała u góry. Tutaj już od połowy w dół twarda. Takie, kurcze, takie wstaweczki, ja wiem co to za wzór. Nie wiem, taki lekko sportowy sznyt nawet. Podgrzewane fotele, A S R, radio Symphony. No chyba nad Symphony jedynie było tutaj już, e, była tutaj nawigacja na dwa D I N. M F D się nazywała jakoś tak. Klimatyzacja automatyczna, jednostrefowa. A wyłączymy sobie klimę od razu, bo kurczę, wiecie, potem raceboxem badał auto na próbę i wyjdziesz na klimie jechałem. Gałęc już pięciostopniowa skrzynia. A, chodzi normalnie. Wszystko jest w tym samochodzie normalne. Tak ma właśnie tutaj być. Emblemat jaki, proszę. Schoweczek. Otóż nie będziemy zaglądać, tam dokumenty i tak dalej, ale jest on, no, twardy. Kierownica może i nie jest multifunkcyjna, ale za to obszyta w skórze i bardzo dobrze, bo w tych Octaviach, jeśli kierownica jest gumowa, no to strasznie szybko potrafi się ona nam, no, zniszczyć po prostu. Czy to będzie Golf cztery, czy Octavia, no Jakościowo te kierownice były dramatyczne. A tutaj skóra, no to jest git. Tempomacik i najlepsze liczniki, jakie mogły być tutaj dostępne, już też poliftowe. Pełen komputer pokładowy, taki ekranik po środku, na żółto podświetlony. Prędkościomierz do dwustu czterdziestu. Fajnie wygląda ta czcionka, że jest tak w oku rozrysowana. Skórzaną mamy tutaj też dźwignię ręcznego i tutaj, jaki proszę bardzo ciekawy bajer, uchwyt na okulary akcesoryjny taki. Pierwszy raz coś takiego widzę, Simply Clever. I tutaj jeszcze osoweczek. Gasimy, zajrzyjmy pod maskę. Proszę Państwa, wolno ssące ośmiozaworowe dwa zero, które generuje sto piętnaście koni mechanicznych, jakoś sto siedemdziesiąt niutonometrów, cztery cylindry. Ogólnie myślałem, że jest to ta sama jednostka, co była w Audi A cztery, którą kiedyś testowałem, też z samochody używane kropka net. Przecież to pali olej, jak to można tym jeździć? Ale spokojniutko, ponieważ tutaj jest podobno jednostka starszej generacji. Jest to coś takiego, co mieliśmy w Golfie trójce G T I na przykład. Golfy trójki G T I miały pod maską dwa zero benzynkę szesnastozaworową, A B F oznaczenie, bardzo fajny silnik, sto pięćdziesiąt koni, albo sto piętnaście koni ośmiozaworówka. Oznaczenia silnika już nie pamiętam. Dobro to jest i sprawiedliwość. Chyba dwa zero sto piętnaście koni było też w Volkswagenie Szaranie, również srebrnym z samochody używane kropka net. Kiedyś taka maszyna pojawiła się na kanale. Możecie sobie teścik tego samochodu obejrzeć. Z tego co pamiętam, bardzo przyjemnie mi się tym Szaranem jeździło. Ale wiecie, no Szaran to kawał klunkra, taki rodzinno-roboczy samochód wręcz. Oktawka, no to bardziej kompaktowa, mniejsza, lżejsza. Wiecie, no silnik tak jak w G T I-ku, no to już dobrze brzmi. Osiągi oczywiście też tutaj będą lepsze niż w Szaranie. Przyspieszenie do pierwszej setki według deklaracji producenta dziesięć przecinek dziewięć sekundy. Prędkość maksymalna sto dziewięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. No zobaczymy, jaki dzisiaj będzie ruch, ponieważ piątek. Też się zastanawiam, z której strony będzie wiało, bo tak muszę <laughs> przyznać, wiaterek jest trochę, no. No zobaczymy. Ja ładuję się do środka. Czas na próbę autostradową. Jest to ważna próba, ponieważ ważny, popularny samochód. To jesteśmy na miejscu. No, troszeczkę z boku może. Tam jest moja pozycja startowa, ale jak ktoś tutaj Dacią sobie przyjechał, popodziwiać krajobrazy. Nie no, piękne okoliczności przyrody. Wiecie co? Kurczę, zapomniałem zatankować. Mam nadzieję, że mi starczy paliwa. Wprawdzie jeszcze rezerwy nie ma. Nie wiem, jaką rezerwę ma Oktawka. No ale będę po prostu deptał w takich punktach kulminacyjnych, myślę. Ale słoneczko wali ostro. No czekajcie. No, strujeczki sobie pociśniemy od osiemdziesięciu, tutaj jeszcze osiemdziesiąt. Listopad, a dwanaście i pół stopnia. Godzina po trzynastej. No i dobra.
A, dobra, skasuję jeszcze zużycie paliwa, jeszcze zdążę, zdążę. Dobra. Tu mam takie dziwne wartości odpalone osiemdziesiąt do stu dwudziestu, ponieważ sprawdzałem, jakie to auto będzie miało przyspieszenie. Tutaj nie ma sensu deptać. I elastyczność, ponieważ za jakiś czas w planach mam test Octavii trójki z jeden zero T S I pod maską, czyli taką jakby nieprawdziwą motoryzację, a to jest prawdziwa motoryzacja. Oba auta mają sto piętnaście koni. Octavia jeden jest troszeczkę cięższa, za to Octavia trójka jest trochę większa. No i bardzo mnie to interesuje właśnie. Od stu do stu pięćdziesięciu przyspieszenie mierzyłem i piąty bieg osiemdziesiąt sto dwadzieścia. No ale to nieistotne w dzisiejszym teście. sto dwieście chyba też dzisiaj nie zmierzę, no ale... Dobra, to depniemy. Nie. Dacia. Odcinek specjalny, no to tutaj wypada depnąć, ale już z czwartego biegu. Zobaczymy, do ilu jest czwórka. Klima wyłączona, szybki rzut oka. Dobra, rezerwa. Ale spokojnie, dopiero się zaczęło. Dobra, paka osiem. A, te wiatrzysko nam tutaj nie pomaga w ogóle. O, aż buja całym autem. Dobra, sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę według G P S-u. Zaryzykujmy, pojedźmy do jeszcze kolejnego zjazdu, nie na Szmyln. I depniemy sobie w drugą stronę. Może będzie troszeczkę z wiatrem. Zobaczymy, ale kurczę, ruch może być duży. Teraz to możemy sobie sprawdzić prędkości obrotowe. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę to mamy trzy tysiące dwieście czterdzieści dwa i stówka. Szybciuteńko. To już dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć mniej więcej. Zużycie paliwa dwanaście i siedem, ale teraz jechałem spokojnie, mniej więcej piętnaście, piętnaście i pół litra było, gdy deptałem. Tutaj zrobimy sobie szybki soundcheck, zawracamy i ciśniemy. Dwójeczka, idź do.
No, raczej tak wiecie. No, tak bardzo, bardzo normalnie, jeśli mowa o prowadzeniu. Skoda nie jest za ciężkim samochodem, ale jest tak normalnie. Jest normalnym samochodem. <laughs> Skoda jest normalnym samochodem. Jest okej, troszkę się tutaj, wiadomo, pobujamy, ale nie dla jakichś prób torowych. Ten samochód został stworzony, przynajmniej nie w takiej wersji. Chociaż była jakaś wersja na próby torowe? R S? Nie, chyba niezbyt. No i dobra, ja tutaj będę się bujał, ale sto dwieście sobie raczej nie zmierzymy. Zrobimy sobie jedno takie konkretniejsze depnięcie, myślę. No, akurat cień aerodynamiczny. Nie wiem, była rezerwa, znikła rezerwa, nie wiem jak to tutaj jest. No i dobra, dalej nie możemy. No. No nie, Volkswagen Caddy tak zasuwa. Trochę mistrz lewego pasa, ale no zjechał. Kurcze pieczony. Czyżby już tutaj mi... Wiecie co, ja tutaj tak powoli się bujam, ponieważ jest ruch, ale paka osiem już jest. Paka osiem pięć. Ole, jakiś busik tutaj jedzie szybko, ja pierniczę. Dobra. I musimy zwalniać, bo ruch. No już będziemy musieli depnąć. Dobra. I tu będzie zaraz tak ostro z górki. Kurczę, na lewym pasę, pasie coś się dzieje. Patrzcie, patrzcie, może damy radę. Damy radę. Dobra. sto dziewięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę według G P S-u z bocznym wiatrem. Uff, jakoś się udało. Dobra, ja zwalniam, eco driving za ciężarówką i do granicy. Myślę, że to by było na tyle. Ja pierniczę, wiecie co? Nie wiem dlaczego, ale mi tutaj się klimatyzacja podczas próby włączyła. Było takie przy stu siedemdziesięciu jakby pyk, czułem to.
I kurczę, na klimie pojechaliśmy, a czułem właśnie już po powietrzu, że chyba coś, coś, coś dziwnie jakoś. Albo mi się jakoś dziwnie zrobiło, albo to powietrze dziwne. A wyszło, że powietrze. W każdym razie już nie będzie poprawki. Nie, jest dzisiaj troszeczkę za duży ruch i tak bardzo się cieszę z wyniku, który osiągnąłem. Mam nadzieję, że ten samochód, ten teścik, ta próba autostradowa, ten cały pakiet petrolheadowy wam się niesamowicie wszystko podobało. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.